Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z kariery bramkarzem, a dzisiaj czeka nas jeden mecz w Lidze Mistrzów z Sevillą i jeden mecz w lidze z Borussią Dortmund. Są to trudni rywale, ale liczymy, że w obu spotkaniach zdobędziemy trzy punkty. W Lidze Mistrzów w naszej grupie zajmujemy obecnie drugą lokatę. Z Bazyleą przegrywamy jedynie bilansem bramkowym, nad Sevillą mamy jeden punkt przewagi, nad P S V Eindhoven aż cztery. Oczywiście chcemy wygrać spotkanie z Sevillą, bo wtedy powiększymy nad nimi przewagę aż do czterech punktów, będzie to już dość bezpieczna przewaga. A poza tym gramy na Allianz Arena, tutaj zawsze chcemy zwyciężać. Niby gramy z mistrzem Hiszpanii, ale my przecież jesteśmy mistrzem Niemiec i śmiało możemy powalczyć tutaj o trzy punkty. Pora zaczynać to arcyważne spotkanie. Jest szansa dla Sewilli, zobaczmy, Ben Yedder przedziera się. Co wymyśli w tej sytuacji? Ben Yedder centruje na pole karne, Vasquez uderza z głowy, ale nie trafia nawet w bramkę w bardzo dogodnej sytuacji. Mamy sporo szczęścia, że Włoch bardzo przeciętnie gra głową. I kolejna szansa dla Sewilli. Ewidentnie w tym spotkaniu chcą zdobyć trzy punkty. I Borra bardzo ładnie podaje do Konoplianki. Konoplianka co wymyśli w tej sytuacji? Podaje piłkę do Ben Yeddera. Ben Yedder przedziera się. Wypatrzył dobrze ustawionego Konopliankę. Konoplianka uderza, broń Drągowski, jest dobitka, ale bardzo nieudolna. No i koniec spotkania, rezultat zero do zera. No niestety tracimy punkty. Mogliśmy w tym spotkaniu zwyciężyć, no ale zabrakło skuteczności w decydujących sytuacjach. Jak widzimy, Drągowski sparował jedną piłkę, nota sześć przecinek sześć. Są tu jakieś powtórki? Tak jest, obrona Drągowskiego, można ją śmiało zobaczyć. Dobra akcja i Borry podanie do Konoplianki. Konoplianka uderzał, ale Drągowski spokojnie odbił pią-, tą piłkę. Tutaj jeszcze była próba dobitki, no ale strasznie nieudolna, więc mieliśmy w tej sytuacji trochę też szczęścia. I tutaj jeszcze obrona Sergio Rico. Dobra zespołowa akcja Bayernu Monachium, ale niestety Hiszpan stanął na wysokości zadania i odbił tą piłkę na rzut rożny, po którym nie było zagrożenia. No statystyki dość wyrównane, chociaż my mieliśmy więcej celnych strzałów. No ale ogólnie mecz, remis myślę nawet sprawiedliwy jest, chociaż zawsze chciałoby się zwyciężać. Zawodnikiem meczu Philipp Lahm, Niemiec rozgrywał naprawdę dobre spotkanie. Jedna interwencja Drągowskiego, trzy Sergio Rico i dziwię się, że Hiszpan ma tak niską notę. Mimo kilku naprawdę niezłych interwencji. Przejdźmy dalej.
Jak widzimy, P S V urwało punkty Bazylei, więc w Lidze Mistrzów zachowany jest status quo. Nikt tutaj ani nie awansował w tabeli, ani nie spadł. Możemy też zobaczyć teraz, jak wyglądają inne grupy, no bo wiadomo, jest już prawie półmetek za nami. Więc warto też zobaczyć, jak sytuacja przedstawia się w innych grupach. No nie ma tutaj chyba jakichś wielkich sensacji, chociaż wiadomo, zdarzają się niespodzianki, no ale raczej faworyci prowadzą. Na przykład Borussia Dortmund dość słabo idzie, no. Tutaj na przykład Bayern prowadzi Leverkusen, brawo, o to chodzi. Tutaj Real Madryt dał się na razie wyprzedzić Crystal Palace i też nie radzi sobie jakoś specjalnie w tej Lidze Mistrzów. No w naszej grupie na prowadzeniu Bazylea, więc to można uznać, że jest sensacja w takiej grupie, no ale Bazylea to dość solidny zespół jednak. Jeszcze dwie grupy przed nami, no tutaj Manchester prowadzi przed Atletico, może Wolfsburg jeszcze powalczy o awans, zobaczymy. O, Liverpool też sobie nieźle radzi, chociaż Galatasaray tam niebezpiecznie goni. I okej, obejrzeliśmy już wszystkie statystyki, znaczy wszystkie grupy. Nie ma jakichś wielkich sensacji, ale może na koniec jakaś będzie, zobaczymy. A teraz pora zaczynać spotkanie z Borussią Dortmund. Gramy na Signal Iduna Park. Nie będzie łatwo, ale jedziemy tam po trzy punkty. Pora zaczynać to spotkanie. Szansa dla Borussii, zobaczymy. Weigl. Weigl ładnie przejął piłkę, podaje do Kramaricia. Kramaric zastawia się. Wypatrzył ustawionego dobrze Dembele. Dembele, Ginter, Dembele. Ładnie podaje Kramaric. Kramaric podaje do Rode, Götze blokowany. Rode uderza, ale Drągowski bardzo pewnie łapie tą piłkę. Kolejna szansa dla Borussii, ładnie się tutaj zastawia Castro. Gonzalo Castro. Odgrywa do Gintera, Ginter do Kramaricia, Kramaric strzela na poziomie ekstraklasy. Z takimi strzałami to on będzie gwiazdą, ale nie Bundesligi, to jest pewne. No i koniec spotkania, rezultat zero do zera, niestety tracimy punkty na Signal Iduna Park. Borussia miała swoje szanse, jak widzimy jeden strzał złapany, nota siedem przecinek jeden, chociaż najbardziej bym wyróżnił to pudło właśnie Kramaricia, bo naprawdę jest to dramat, chociaż strzał Alana był jeszcze gorszy. Zobaczcie, to jak można tak spudłować, no zobaczcie. Idealna sytuacja i nawet w bramkę nie trafił. No, nie powiem, że Kramaric oddał lepszy strzał, no bo też powiem szczerze, że w Ekstraklasie z takim są lepsze strzały niż te Kramaricia. Bo naprawdę jak się znajdujesz w takiej sytuacji, to przynajmniej traf w bramkę, to jest podstawa. Jak chcesz zdobyć bramkę, jak bijesz gdzieś po trybunach? No chyba że jakichś kibiców nie lubią, no to może w nich celują.
Zawodnikiem meczu Grzegorz Krychowiak, znów dobry występ Polaka. On naprawdę rozgrywa świetny sezon w Bayernie Monachium. Jedna interwencja Drągowskiego, trzy Burkiego. I dziwię się, że Szwajcar ma tak niską notę. Niekiedy te noty są dla mnie niedorzeczne. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Jak widzimy, menadżer nas chwali, bardzo dobra wiadomość. Wiadomo, zawsze pochwały cieszą. A jak menadżer cię chwali, to raczej masz pewne miejsce w pierwszym składzie, co jest dla nas bardzo ważne. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda bun- tabela Bundesligi. Zajmujemy obecnie czwarte miejsce. Do lidera tracimy trzy punkty i w następnym meczu, znaczy w następnym odcinku gramy mecz z Schalke, więc możemy ich dogonić, wystarczy zwyciężyć w tym spotkaniu. A poza tym w następnym materiale zaczynamy zmagania w Deutscher Pokal, plus gramy mecz z liderem Schalke. Wiadomo, zmagania pucharowe rządzą się swoimi prawami, przegrywasz jeden mecz i odpadasz. Ale gramy z Karlsruhe, więc raczej nie odpadniemy, chociaż nie obraziłbym się o jakąś serię jedenastek, czy coś w tym stylu. Ale raczej myślę, że Bayern spokojnie w dziewięćdziesięciu minutach rozstrzygnie to spotkanie. No bo wiadomo, jesteśmy w tym spotkaniu faworytem, jeśli odpadniemy, to będzie wstyd po prostu, no. Trzeba przejść tą rundę, bo naszym celem jest oczywiście zdobycie pucharu. Taki jest plan i nie ma innej opcji. Musimy go zrealizować. Więc jak coś, ludziska, już wam bardzo dziękuję za ten materiał. No i oczywiście zapraszam was na następny. Trzymajcie się!